No i dotarliśmy na camping w Pompejach. Tam mamy, proszę Państwa, Wezuwiusz. Piękny camping. Nazywa się Sosta Camper. Z widokiem na magazyny. Ale tak poza tym jest super. Bardzo miła obsługa. Przywitają Was kieliszkiem limoncello własnej roboty. I 25 euro za noc z prądem i z wodą. Na każdy słupek ma prąd i wodę. Nie trzeba nigdzie jeździć i tankować wody, tylko można dolewać codziennie. Także my tu chyba 3 noce zostaniemy, bo mamy w planach jutro przejść Pompeje, a pojutrze wyjść na Wezuwiusz i jeszcze jedną noc się przespać i wtedy już zmykamy stąd. I jedziemy na wulkan busikiem. Jakieś dzisiaj jest święto w Pompejach. Nie wiem, co to jest. Ale stragany, a mecz mają, jakieś liga gra z jakąś inną, znaczy ligę chyba włoska, rozgrywki.
No mecz mają. Dwóch Polaków.
Dwóch Polaków jakiś gra, wiem, ale ja się nie znam na piłce, także nie wiem, ale ludzi wszędzie, stragany. Maradona. <laughs> No i przywieźli do nas takiego biura turystycznego. Tutaj się płaci bilety i czekamy teraz na następnego busika, który nas podwiezie. Prawdopodobnie, jak wszystko dobrze zrozumiałem, już na Wezuwiusz. Znaczy się pod Wezuwiusz.
Na parking pod Wezuwiusz. A jesteśmy w Pompejach.
No.
Miasteczku.
Metri, poi dovrete camminare voi circa 20-25 minuti. On the right you can see Vesuvio, is high 1281 meter. We arrive with the bus at 1000 meter. After you have to walk for 20 minutes, 25 minutes, but you have more time for walk.
Jesteśmy na Wezuwiuszu, przyjechaliśmy właśnie takim busikiem tutaj. Zapłaciliśmy 64 euro. Mamy tu 2 godziny. Za 2 godziny jedziemy z powrotem.
No i stąd się wychodzi.
No tak jest.
Thank you. Masz, schowaj.
Czekaj, bo jeszcze jeden.
Aha.
Thank you. Jest jakieś 20 minut drogi tylko.
Gdzie myślimy na samej górze też. Nawet kasę biją na tym, żeby poglądać dziurę w ziemi.
Czyli do samej...
<laughs> No.
To ty to zawsze masz humor. Jak zwykle.
Ale tak jest na całym świecie. Jak się za wejście do kościoła płaci, to myśleliśmy, że prawie żeśmy dojechali prawie na szczyt, a to jeszcze tam, tam.
Ale jest pochmurno, nie ma dobrej widoczności dzisiaj.
Nie ma.
Nie będziemy widzieć Neapolu.
Niestety.
Niestety.
Ciepło jest, bo jest ponad 20 stopni. Temperatura jest super na takie lezienie pod górę.
Przy 30 stopniach to może nie jest tak fajnie.
Ale prawie, że Neapolu nie widać. Zwłaszcza, że sobie wziąłem tylko GoPro, także nie wiem, czy to będzie cokolwiek widać. Tam jest Neapol. Piękne widoki, no ale co poradzimy, jak jest pochmurno. Tam jest cały Neapol. Jesteśmy prawie 1200 metrów nad poziomem morza. Znaczy się, jak wyjdziemy tam, to będzie 1200.
Nagraj to.
Tam się dymi, to za chwilę będzie erupcja. A to jest, proszę Państwa, krater. Bo szkoda, że nie wziąłem tej dłuższej styki. A patrzcie, tu się zaczyna erupcja. O, tam się dymi, dość ostro. Na pewno już jakieś schodzili.
Jacyś śmiałkowie to na pewno schodzili.
Ale jest, kurde, dziura, ja pierdzie. I jesteśmy ponad chmurami prawie, że? Ale fajnie widać tam wyspy. Teraz. Tam jest jedna wyspa, tam jest druga. Trzecia. I Neapol. A cała ta lawa to wszystko jest taki pumek. O, jakby to była ładna pogoda, ale by to były widoki. Ja pierniczę. Dymi się. Tam jest chyba wieczna temperatura. Gorąco. Chyba dochodzimy do końca. Ostatni etap. Dalej chyba nie wolno iść. Nie ma ścieżki.
No i wleźliśmy do tych Pompei. <laughs>
Wyrażaj się, kochanie. Jesteś przed kamerą.
Weszliśmy do Pompei.
Tak, wyrażaj się poprawnie, ładnie.
Bardzo ładnie to wygląda.
Dawaj informacje ludziom.
No, Pompeje poczytajcie sobie na internecie. <laughs> To leży koło Neapolu w Włoszech. Podobno tu nam zejdzie 3 godziny, no to musi być nieźle. 40 hektarów ma.
Ze mną na pewno ci zejdzie ze 3 godziny. Beze mnie może z godzinę.
Skarbonkę, ja cię opuszczę cię zaraz niestety. No jest tego trochę. Końca nie widać. Ludzi. Podobno amfiteatr starszy od rzymskiego Koloseum. Trochę już urobiony, bo to są niektóre tylko może kawałki są stare, resztę to te schody wszystkie są porobione chyba. Idziemy, idziemy, a tu się dopiero to tak wygląda, jakby się dopiero zaczynało. Masakra, jakie to jest wielkie. No 40 hektarów to jest trochę. A jeszcze podobno nieodkopanych jest kurde dużo więcej.
Masakra, normalnie olbrzym tego.
Nie mogę sobie wyobrazić, jak po takich kamulcach jeździły wozy z kołami drewnianymi, jeszcze okucia miały żelazne. Przecież teraz nawet współczesnym autem tutaj to by była kurde sieczkarnia, co dopiero na takim wozie siedzieć, to może dupę urywało chyba.
Jeszcze wyczytaliśmy gdzieś na Google'ach, jakaś studentka czy jakaś kobieta napisała, że wszystkie te kamienie, które są na drodze, można powiedzieć, to przypominają naszą zebrę na asfalcie.
Że od tegoż,
Przejście dla pieszych, że od tego właśnie powstała zebra. Przejście dla pieszych.
nie wiem, czy akurat koła miały taki rozstaw, że akurat się tu mieściły, ale konie samoczynnie zwalniały przed tymi kamieniami i dlatego tak robili.
Nie wiemy, czy to prawda, ale
No widocznie tak było, bo nawet rowy od kół, że się akurat tu mieściły te koła.
no nie wiem, no ale widzisz, są rowki od kół.
Jak miałeś szerszy trochę wóz, to już nie przejechałeś tu. Dlaczego akurat jest tutaj takie coś zrobione? A dalej już nie.
Te rowy tutaj, nie wiem, akurat właśnie przy tych przejściach dla pieszych są zrobione te rowki. Ciekawe dlaczego. O, to dlatego, że te konie tutaj hamowały, czy co? Tu to jest normalnie,
Siądźmy sobie tutaj, przeczytam.
tu jest sieczkarnia w ogóle całkiem. A więc w krótkim skrócie Pompeje w 65 roku, czy 62 nawiedziło trzęsienie ziemi i w 65% zostało zniszczone. Potem po iluś tam 17 latach, chyba w 79 nawiedził ich erupcja wulkanu. Popiół wulkaniczny przysypał 5-6 metrów całe Pompeje i większość ludzi zginęła przez oparzenia, niektórzy przez zatrucia trującymi gazami, które się wydobywały z tego wulkanu. Około 2000 ludzi tutaj zginęło, którzy nie zdążyli się ewakuować. To taki skrócik tylko. No i tynku też nie zachowali. Około 4-5 cm tynku.
Nie ma tu przejścia, wszędzie uliczki.
No a teraz wchodzimy na arenę. Tu to się pewnie działo. Dość duże. Niektóre ławki się tylko zachowały. Święto na całego tutaj dzisiaj. Ale pogoda nie sprzyja. Deszczyk zaczyna kropić. Chyba jakiś mecz był, czy nie wiem co. Muszę dopiero poczytać o tym. Nawet nie wiem gdzie. Ludzi pełno wszędzie na ulicach. Trąbią flagi różne, takie niebieskie. Fajnie jest. Idziemy gdzieś, szukamy jakiejś knajpy.
Mecz, bo nawet mają na policzkach pomalowaną flagę.
No. To chyba wygrali, bo jak się tak cieszą, to...
Idziemy do jakiejś knajpki sobie siąść. Tylko tutaj jest coraz mniej knajpek. Moim zdaniem trzeba zawrócić.
Nie.
Tak. Tam było pełno, tu nie ma ani jednej. Są sklepy same.
No tam się już zaczynają.
Jesteśmy tutaj w obrębie Amalfi. Ale kurde, pogoda jest. Tu jest tak, tu jest pięknie, masakra. I pogoda jest taka do dupy. Kurde, normalnie nie wiemy co robić. Dopiero za 2 dni będzie dobra pogoda. Jest 16 stopni, deszcz leje i wieje. Czy tu czekać, czy jechać na Sycylię? Na Sycylii ma być za 2 dni 28. Nie wiem, sam. No i co robimy?
Co?
Co robimy?
Nie wiem, jest pogoda po prostu fatalna, a przyjeżdżamy przez tak piękne tereny Amalfi, że jesteśmy źli, że nam się przytrafiła zła pogoda, bo tutaj jechać to jest po prostu cudnie.
No właśnie to powiedziałem. No. No. To jest kurde nie do wiary, że tu puszczają takie autobusy wielkie.
No. No nieźle.
Teraz się wpakował, tylko musi cofać. Ja cię. Teraz to masakra. To muszą wszystkie auta cofać.
No i takie sytuacje tutaj się często zdarzają, że nie ma jak się wyminąć. Jak ci się jedzie, kochanie?
<laughs> Superancko.
Mój mąż jest zawodowym kierowcą. Ma wszystkie kategorie. Jezu, zobaczcie to.
Nie, no to jest jakaś masakra.
Zobaczcie, to jest po prostu, ja nie wiem, o lusterko. <gasps> Nie, no to jest jakaś masakra. Wow. Nie, ci... <laughs> Oni są naprawdę bardzo...
Jeszcze podziękowali klaksonami. Pip, pip, pip.
Oni są niesamowici ci kierowcy, <laughs> po prostu masakra. Na milimetry. No i powoli zbliżamy się do Amalfi.
No już jesteśmy w Amalfi.
Czy już jesteśmy w Amalfi? No ale to miasteczko widać tam. Nie masz już dość odkręcenia kierownicą?
<laughs> Trochę. Jedziemy, jedziemy i deszcz pada i zatrzymaliśmy się w jakimś sklepie, żeby zrobić jakieś zakupy, żeby coś wieczorem zjeść. Bo z nudów to będziemy tylko jeść chyba, bo nic nie ma tu do roboty, bo deszcz pada już drugi dzień.
Jak jest deszcz, to trzeba jeść.
To trzeba jeść, jeść, a potem będzie ładna pogoda, to nie będziemy jedli parę dni i nabierzemy tłuszczu jak niedźwiedzie. A ceny to nie będę wam pokazywał, bo to każdy YouTuber pokazuje ceny, także wiecie na pewno, że tu są takie ceny jak w Polsce chyba. Ale za to jest dużo, dużo więcej wyboru fajnych rzeczy.
Jaką chcesz sałatę? Są takie od razu gotowe do mieszania.
Gotowe salaty to nie lubię, bo to jest gorzkie. A ty jak chcesz, to sobie weź. A ja sobie wezmę...
A co lubisz? To? Takie?
O, taką lubię. Taka.
Ile ona kosztuje? Euro 10.
Euro 10.
Dobra.
Czyli jakieś 10 koron, czyli jakieś 4 złote. Różne grzyby halugenogenne, halugenogenne. <laughs> Rybek to naprawdę jest do wyboru różnych raczków. I nawet jakiś rekin miecz. A dzisiaj, proszę Państwa, w przerywniku kulinarnym, którego dawno nie było, coś bardzo specjalnego. Czyli dzisiaj będzie ryba, ale jaka ryba?
Rekin.
Oto rekin. Będziemy go smażyć na patelni ze solą i z pieprzem. Nie wiem jeszcze, czy na maśle, czy na oleju, ale chyba na oleju z oliwek. I do tego będzie sałatka i tyle.
No Kasia zrobi sałatkę
Kasia zrobi sałatkę. Dokładnie.
z jogurtem i majonezem.
Nie wiem nawet, jak to długo się smaży.
No nieźle wygląda. Jeszcze nie usmażone. Na całą patelnię. Nie wiem, czy my to zjemy.
Chyba na jutro zostanie.
Jeden dla mnie, jeden dla Sławka. Pokażemy, jak już będzie gotowy.
Jest jeden cały stek na cały talerz. Masakra. Nie wiem, czy dam radę. Ale zobaczymy. Sałatka zrobiona. Nie limoncello, tylko tak jak limoncello, tylko z melona.
Nie limoncello, to jest jakiś taki likier z, jak to się nazywa ten?
Melona?
Tak, dziękuję ci, kochanie. Melona.
Drugi się już smaży. Jemy. Powiem tak, całkiem inny smak niż do tej pory jaką rybę jadłem, ale mi smakuje.
W Szwecji też można kupić, ale to wszystko jest mrożone, a tutaj kupujemy świeże.
No świeżego rekina też gdzieś tam pewnie byś kupiła może, nie wiem.
No nie wiem, nie bardzo. Tutaj raczej te wszystkie ryby to oni mają prosto z morza, świeżutkie.
Bo przecież a w Bałtyku też są i w Morzu Północnym rekiny.
No.
Pewnie nie łowią, bo nie wolno. O, i taką wspaniałą pogodę mamy. 2 maja, prawie że południowe Włochy już, jesteśmy już poza połową, jakieś 200 km za Neapolem, w stronę Sycylii. Zajechaliśmy wczoraj w nocy na jakiś camping, bo już nie chciało nam się nic szukać. Calutki dzień wczoraj lało, jak jechaliśmy i to tak ostro. Dzisiaj rano troszkę było słoneczko, już cieszyliśmy się, już zamówiliśmy pranie. Będziemy prać, kupiliśmy żetony do pralki. No i teraz był problem, gdzie będziemy suszyć rzeczy, bo nie wszystkie można do suszarki włożyć. Także tu mam takie gumeczki, założyłem specjalne. Takie gumeczki już specjalne z haczykami, znaczy z tymi. Nie wiem, jak to się nazywa. Szczypce. Czy jak to? Spinacze, o, właśnie. Spinacze, no ale to w zupełności będzie za mało. Będę musiał tu jeszcze chyba zrobić więcej takich. I wieszać po prostu wyżej, bo na zewnątrz nam nie wyschnie to. No i wszystko mamy mokre. No wyciągnąłem też, żeby ususzyć tę zasłonę na przednie okna, bo było troszkę słońca, ale znowu zaczęło lać, także musiałem to znowu schować. No i takie jaja. Kemping jest fajny, strasznie duży, wielki, olbrzymi.
Prawie tu nikogo nie ma. Wczoraj spało tu 4-5 aut, takich oczywiście z Niemiec. Wszyscy pojechali rano. No my chyba zostaniemy jeszcze jeden dzień, bo musimy sobie poprać. No i tyle, będziemy siedzieć w aucie, co będziemy robić. I taka prosta maszyna. Nie, ten suszarka, ale do suszarki się też wrzucaj, byś chciał sobie suszyć. Nie, nie będziemy suszyć.
Puść mi
Muszę to nagrać, żeby nie było, że nie mamy słońca. Wyszło na 2 może minuty i pewnie zaraz zajdzie. Ale zaraz świat jest inny, jak tak słońce wyjdzie. O, jak przypieka. Normalnie jest gorąco wtedy, jak słońce wyjdzie. No ale tak i tak nie jest zimno, bo jest 21 stopni.
21.
No a jak słońce by wyszło, to 28 to od razu się robi. Przecudownie. No ale to nie ma co liczyć, bo patrzyliśmy na prognozę, to chmury cały dzień dzisiaj. Dopiero w czwartek będzie lepiej, czyli za 2 dni. O, i tak wygląda życie, gdy trzeba się oprać, a pogoda nie sprzyja. Ale przynajmniej mamy gdzie powiesić i wyschnie. No już było z 2 godziny słońca, nie dwie, może nie, przesadziłem godzinę. I znowu zaczęło kropić, musieliśmy ewakuować nasze pranie z tych sznurków na te, ale teraz wyschną na pewno. I moja ścierka. Dzisiaj karkówka duszona z pieczarkami, z rozmarynem i
I fasolka. Osoliłeś? <gasps> Jak to pachnie ładnie, o Jezu.
a na deser wino, proszę Państwa, Bizarra Costa Toscana. Bardzo dobre. A więc zdrowie.
Nadeszła wiekopomna chwila. Ja mam to zjeść?
No, nie, to jest chyba dla mnie.
A te orzeszki to?
To jest do jedzenia. A jeszcze co? Ja pierniczę. Nie dość, że się jedzenie zrobi, to jeszcze widelec. Za chwilę będzie chciała piciu. Oj, oj. No dobra. Ogarniemy to. Wodę też ogarniemy.
Natomiast temperatura jest 15 stopni.
Proszę bardzo. Piękna wyspa niedaleko naszego kampingu. Tutaj się już dzieje, robią wszystko, remonty, sprzątania. Tutaj koparki jakieś chodzą, wyrównują kamyczki, zbierają śmieci, czekają na turystów.
Bo naprawdę tutaj musi być mnóstwo turystów w lecie. Deptak zrobiony, kurde, na jakieś 20 metrów szerokości. Tam jakieś tam wodne parki, nie wiem, czy tam jakiś hotel jest, czy camping też. Tam jest też jakiś camping, tam jest też jakiś camping. No pięknie tu jest. Góry piękne dookoła.
Tam jest zamek na górze, jest tutaj dużo trekkingów. W ogóle tu jest takie fajne, fajne okolice, gdzie można pochodzić, jeżeli ktoś lubi.
No, jeżeli popatrzy się na mapę, to jest tutaj tych trekkingów pełno.
Tak.
No ale tak naprawdę to nie wiem, czy bym chciał być tutaj w lecie, gdzie tu jest milion ludzi. Chociaż temperatura bym chciał, żeby była troszeczkę wyższa niż teraz. Bo jest, no, temperatura jest tam 22 do 23 stopni, ale słoneczko. Słoneczko, żeby było. To jest najważniejsze. Wygląda na piękne plaże i wygląda na to, że tam jest jakieś zamczysko stare. Ale czy tam można na to zamczysko wejść? Nie wiem. Szczerze mówiąc, też na takiej plaży nie byłem, że były takie małe kamyczki, okrągłe wszystkie. Takie przyjemne w dotyku. Chyba się fajnie w nich chodzi na bosaka. Ciekawe, czy boli. Może troszkę, ale wszystkie są wyszlifowane, można tak powiedzieć. No i przez to też woda jest czyściutka, krystaliczna, bo nie jest zamulona przez piasek. No, takie zjawiska niestety, ale w Italii się zdarzają. Tam są jakieś domki. Znaczy domki. Nie wiem, co to jest. Ale wygląda na jakieś igla.
Tutaj jest tak.
Myślałem, że idziemy na ten zamek.
Tak, po drodze masz trochę rzeczy do zobaczenia.
Czarna, a więc taka szara, popielata skała. Spękana, ale twarda. Jak cholera. Uuu! A stąd by były fajne skoki. Tu jest głęboko. Na pewno ludzie stąd skaczą. A i tu fajnie by było się pokąpać. Co? I to jest ten łuk taki.
Nie, to nie jest jeszcze to.
No ale jest taki łuczek. Malutki. Pici, pici, pici łuczek. No ale jest.
Chodzisz?
No ja wchodzę, ale nie chcę się zmoczyć. A piasek tu jest chyba jakiś powulkaniczny.
O! <laughs> I już mam buty mokre. I już wyjeżdżamy stąd, proszę Państwa. Fajny był camping. Przepiękna duża plaża. Koordynaty będą wyświetlone. Słoneczko wychodzi, to znaczy się, że jest nadzieja na poprawę pogody, ale my dzisiaj zmierzamy w stronę Sycylii i prawdopodobnie dojedziemy dzisiaj do Sycylii. Ale mamy jeszcze, zanim wyjedziemy, mamy pełno roboty. Składanie ciuchów, które wyschły, tak?
Sławeczka. Sławeczka majteczki.
Sławeczka majteczki, Kasiuni ręczniczki, rowery trzeba zapakować, markizę zwinąć, kabel zwinąć.
No.
Tu zawsze podłączamy na tych kampingach tu we Włoszech do prądu, bo u nich, dla nich to jest, niektóre kampingi nawet nie mają rozdzielone prąd. Jest prąd i ma scenę z prądem, nie ma sceny bez prądu.
No i robimy serwis. No camping duży, fajny, ale zaniedbany, bardzo zaniedbany.
Ktoś wypierdzielał.
My już dzisiaj wyjeżdżamy, byliśmy 2 dni, 2 noce. My wyjeżdżamy, to pogoda się robi. Jedziemy w stronę Sycylii. Sezon się zaczął, ale oni nie są jeszcze przygotowani. Tutaj ta część cała, <clears throat> toalety, łazienki, umywalki są zniszczone, brudne, nieprzygotowane. Szukamy, gdzie można się zrzucić z kibelkiem. Hej.